Ok, i porównanie. W prawej ręce mamy Fenixa T K trzydzieści pięć R na czterech diodach S F T czterdzieści. W lewej ręce mamy Acebeama X dwadzieścia na ośmiu diodach S F T dwadzieścia pięć R. Zaczniemy od Acebeama w turbo. I teraz lecimy Fenix turbo. Teraz jedna obok drugiej. Najpierw Fenix i Acebeam. Fenix, Acebeam. Teraz do góry. Fenix, Acebeam. Teraz tutaj Acebeam, Fenix. I ciach, ciach, ciach. Obok siebie. I jak mam porównywać, i jak miałbym porównywać, to jak tak sobie trzymam w rękach teraz, to Acebeam dosyć szybciej się zagrzał. Jednak tutaj na papierze jest osiem tysięcy lumenów, tu jest sześć i pół tysiąca. No i też ta latarka jest większa, zobaczcie. Fenix jest większy, dłuższy. Ta głowica jest też większa, nie? Reflektorki są większe, więc wydaje mi się, że jest gdzie to gorąco miałoby się rozchodzić. Nawet teraz trzymam, już troszkę ostygło, ta już jest zimna, Acebeam jeszcze jest cieplutki. Teraz na tym lekkim przybliżeniu też sobie zrobimy turbo, Acebeam i Fenix. Wydaje mi się, że na początku Acebeam jest jaśniejszy od Fenixa. Zobaczcie, jest trochę jaśniejszy. Jest ta intensywność większa, ale po jakiejś minucie Fenix jest e, jaśniejszy. Wydaje mi się, że Acebeam szybciej zbija. No i tak świeci Fenix. Przelecimy sobie przez wszystkie tryby po kolei.
I proszę bardzo. Tak prezentuje się latareczka Fenix T K trzydzieści pięć R. I sterowanie wygląda w ten sposób, że to jest przycisk główny do włączania latarki i wyłączania, a tutaj mamy wybierak trybów. Teraz jest ustawione w pozycji do L E D ów. Tutaj są L E D cztery S F T czterdzieści. Teraz jest w pozycji neutralnej, czyli jest zablokowane. Nic się nie stanie, jak zrobię. A tutaj mamy światełko U V. O, na tej zasadzie. Więc odpalamy sobie w najniższym trybie. Najniższy tryb jest dosyć wysoki, jak widzicie. Jestem w stanie oświetlić nawet ten słup, który jest parędziesiąt metrów ode mnie. I tryby zmieniamy, zobaczcie. Tu na wybieraku mamy następny przycisk. Jak go naciśniemy, to zmienia nam się jasność. No i tutaj na drugim trybie już jestem w stanie dolecieć tym światłem do słupa wysokiego napięcia. Tu mamy trzeci tryb. Trzeci tryb już bardzo ładnie oświetla nam teren. Czwarty już jest jasno, jasno. Piąty. Nie wiem, czy to turbo, ale chyba tak. Tak, to było turbo. Ale jak chcemy z tego trybu wejść do turbo, to mamy główny przycisk. Przytrzymujemy go do końca dłużej. Zostaje nam w turbo. Więc poświećmy sobie troszeczkę, żeby zobaczyć, jak ona sobie daje radę. Dobra, odejdę teraz od kamery. Co jest zaskakujące, jakby w tych reflektorkach nie mamy tego profilu światła, który by nam robił taki kwiatek, jak w Acebeamie. O, zademonstruję. Acebeam, zobaczcie, on ma taki kwiatek w koło, jest poszarpany. To dlatego, że Acebeam, zobaczcie, reflektor ma taki, że te reflektorki nie są autonomiczne, tylko to jest jeden taki poszarpany. A Fenix z kolei ma wszystkie reflektorki osobno. Nie? One są okrągłe. I dlatego po prostu to światło się na siebie tak ładnie nakłada i to źró-, to źródło światła, znaczy ten, ten profil światła jest taki równy. Więc tak to wygląda. Przejdźmy sobie w następną miejscówkę. I tutaj jeszcze mam taki kadr, gdzie świecę na taki jasny budynek i możemy sobie zobaczyć też tak naprawdę, jak tu mamy ciemne obiekty, czyli drzewa, i tu mamy jasny obiekt, czyli ten budynek. Jak to się zachowuje i jak to oświetla.
No, jest mocna latareczka. Jeszcze sobie dla porównania weźmiemy Acebeama. Ja go przełączę do turbo i Acebeam. Ciach. Fenix. Acebeam. Fenix. Acebeam na początku jest jaśniejszy niż Fenix. Zresetujemy turbo w Fenixie, w Acebeamie też. I odpalmy to jeszcze raz. To jest Fenix. To jest Acebeam. Fenix. Acebeam. Tak jak mówiłem, Acebeam na początku jest dużo jaśniejszy niż Fenix, ale wydaje mi się, że jak Acebeam zaczyna zbijać, to Fenix dłużej utrzymuje jasność. Nie? Zobaczcie, nawet intensywność, o, w powietrzu jak to wygląda. Że Fenix już sobiutko, wydaje mi się, że nawet też zbił. Jeszcze raz odpalmy to turbo. O. Acebeama też zresetujemy i intensywność wygląda w ten sposób w powietrzu. No, nawet teraz Acebeam się zagrzał i już to tak nie można tego porównać. Dobra, kończymy.